No cześć. Rok temu pokazywałem wam, jak w wieku dwudziestu lat zainwestowałem siedemdziesiąt tysięcy złotych. Dziś, rok później, mam dwadzieścia jeden lat, a mój portfel przekroczył sto tysięcy złotych wpłat własnych. Jak to w ogóle możliwe? No w tym filmie będzie stuprocentowa szczerość. Pokażę wam, jak do tego doszedłem, zdradzę, jak wygląda moja aktualna praca i zarobki rzędu nawet dziewięciu tysięcy złotych miesięcznie, a dodam, że od tego czasu się naprawdę dużo zmieniło. Opowiem, jak rzuciłem studia na rzecz samorozwoju, mimo że rodzice byli totalnie przeciwni i jakie plany mam na przyszłość, które myślę, że mogą was bardzo zmotywować. Będzie to więc dowód na to, że każdy z was może to zrobić, jeśli podejdzie do tego z głową. Zaczynamy. Jest naprawdę wiele komentarzy w stylu to ile ty masz lat, że masz tyle kasy, albo musiałem dostawać bardzo dobre kieszonkowe, że mam już tyle pieniędzy i że w ogóle miałem łatwo. No najśmieszniejsze jest to, że jest to zwykła bójda i się z tym po prostu nie zgadzam. Łatwo jest mówić, ciężej jest zweryfikować prawdziwe informacje, mimo że takie na kanale się już nieraz pojawiły. Nie miałem łatwo, miałem wręcz przeciwnie i, i dalej mam przeciwnie. Podejście do pieniędzy w domu było totalnie odwrotne, raczej było to właśnie inflacja stylu życia, no i nigdy nie dostawałem żadnego kieszonkowego. Co do zasady, nie musiałbym się nawet zagłębiać w moją historię, żeby udowodnić, że te sto tysięcy złotych w około dwa lata zainwestowania to wcale nie jest dużo. Z pewnością ten materiał oglądają osoby w moim wieku, które mają pewnie dwa czy pięć razy tyle, się domyślam. I dlaczego to jest nic niesamowitego? No bo zróbmy sobie super prosty przykład. Weźmy kogoś, kto ma na przykład dwadzieścia, dwadzieścia jeden lat, mieszka z rodzicami tak jak ja, no i zarabia to najniższą krajową. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku najniższa krajowa to jest dwa tysiące sześćset złotych brutto, no i dla osoby poniżej dwudziestego roku życia brutto równa się w zasadzie netto, ale dla dowodu moich niemożliwych stu tysięcy uznajmy, że taka osoba musi jednak odprowadzać podatki i zarabia około trzy tysiące sześćset złotych netto. Załóżmy sobie podstawowe koszty, dokładamy się rodzicom do mieszkania i rachunków, powiedzmy tysiąc złotych, chociaż pewnie będzie to mniej. Wydatki na własne jedzenie to jakieś pięćset złotych, no i doliczmy jeszcze powiedzmy sześćset pięćdziesiąt złotych na jakieś prywatne wydatki, może jakieś wyjście ze znajomymi, siłownia, telefon i, i tym podobne. No i co nam zostaje? trzy tysiące złotych minus dwa tysiące sto pięćdziesiąt kosztów i zostaje nam tysiąc czterysta pięćdziesiąt czystych oszczędności. Miesiąc w miesiąc. Teraz pomnóżmy to przez dwa lata, czyli dwadzieścia cztery miesiące, no i daje nam to trzydzieści cztery tysiące osiemset. No i zobaczcie, prawie trzydzieści pięć tysięcy samych tylko wpłat, zarabiając minimalną krajową w mojej sytuacji. No to jest przykład, który jest i tak zaniżony, a, na, a w dodatku na najniższej krajowej. Czy serio sto tysięcy to jest aż tak dużo? No każdy będzie miał inną sytuację, ale nie bądźmy tacy jako Polacy, że nie dopuszczamy do świadomości, że ktoś może się bardziej starać, więcej pracować, mieć inną sytuację i tym podobne, a jak już ma tyle, to na pewno oszukuje, bo też takie zdania się pojawiały. Ale dobra, wspomniałem, że nie miałem łatwo, jak zakładają niektórzy.
że dostawałem nie wiadomo jakie kieszonkowe, a oprócz tego jeszcze miałem dobry przykład w domu, no to będzie kluczowy moment, który może wam pomóc zrozumieć, kto stoi za tym kanałem. Przede wszystkim moje zarobki to jest po prostu dużo powyżej najniższej krajowej. W poprzednim filmie mówiłem, że pracuję jako sprzedawca umów i dodatkowo jako trener. No od tego czasu się szczerze sporo zmieniło, aż jestem w szoku, że w takim krótkim czasie. Przede wszystkim pracuję z suplementami diety zamiast tego sprzedawcy umów, a także bardzo mocno rozwija mi się kariera jako trener personalny, to dalej utrzymuję, jest to taki mój konik napędowy. No nie będzie, myślę, to nic zaskakującego, jak powiem, że zarabiam od tego czasu po prostu więcej. No nie jest to ogromny skok, ale dla ciekawskich są to okolice ośmiu i pół tysiąca, dziewięciu tysięcy złotych mniej więcej, zależnie też ile tych y, treningów, planów treningowych jest w miesiącu. No i spokojnie, nie przejąłem żadnej firmy po rodzicach czy coś takiego. Sam ciągle się edukując, zdobywając mistrzostwa w sporcie i promując swoją osobę, zaszedłem do obecnego miejsca. Rodzice byli totalnie przeciwni mojemu pomysłowi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku o zrobieniu kursu na trenera personalnego z dnia na dzień, a jak dowiedzieli się, że rzuciłem studia na rzecz samorozwoju, to w zasadzie przestali mnie widzieć jako osobę, która ma po prostu dobrą przyszłość i muszę to powiedzieć szczerze. Niestety nie miałem od nich pod tym względem wsparcia i od do teraz nie mam, mimo że jak widać możliwe, że bardzo mi się to opłaciło. Jak wspomniałem, nie miałem też kieszonkowych, a wszystkie pieniądze, które gdzieś tam na początku inwestowania miałem, a było to kilkanaście tysięcy, co też w starszych filmach możecie zobaczyć, to były oszczędności z młodszych lat, bo odkładałem i dorabiałem gdzie tylko się po prostu dało. Gdy rozbijemy sobie te moje zarobki około osiem i pół tysiąca złotych, tak jak mówiłem, one są aktualnie zmienne, ale uśredniając, tysiąc pięćset złotych dopłacam rodzicom na mieszkanie i bieżące wydatki, pięćset złotych wydaję na jedzenie, no i około tysiąc pięćset na resztę typu lekarz i, i różne tego typu rzeczy. No jestem ogólnie bardzo oszczędny, dlatego też nie wydaję zbyt dużo. No i co nam wychodzi? Że zostaje mi około pięć tysięcy na inwestycje. No i jako iż mam wpłaconą kwotę stu tysięcy złotych i inwestuję dwa lata, to gdybym tyle zarabiał od początku i inwestował przez te dwa lata, to wyszłoby dwadzieścia cztery razy pięć tysięcy, czyli sto dwadzieścia samych wpłat. Pamiętajcie też yy, fakt, że inwestycje, które pokazuję wam w MyFund, są łączone z moją narzeczoną. Do tego za sekundę też przejdziemy, bo chciałbym wam serdecznie polecić właśnie ten serwis, bo bez niego nie mógłbym tak fajnie połączyć yy, tego wszystkiego. Tutaj śledzę swoje portfele inwestycyjne i wy też możecie. MyFund oferuje mnóstwo innych wartościowych danych, które mogą wam polepszyć inwestowanie. Link jak zwykle będzie w opisie. Gorąco polecam sprawdzić, w szczególności gdy trzydzieści dni macie za darmo, a potem jeszcze dwadzieścia procent zniżki na pierwszy zakupiony abonament. A wracając, no to działamy tak, że na przykład mamy nowy miesiąc i ja mam do zainwestowania, dajmy z przykładu właśnie te pięć tysięcy, a moja narzeczona pięćset złotych. My działamy trochę jak jedna jednostka, rozmawiamy sobie o spółkach, ja jej pokazuję moje notatki, co się w nich zmieniło i tym podobne, jak wygląda wycena, perspektywy i razem dochodzimy do wniosku, w co przeznaczyć daną kwotę. Oczywiście proporcjonalnie do tego, ile Inwestuję ja i ile ona, rozdzielamy na poszczególne spółki. Ona wpłaca sobie te pięćset złotych na swoim koncie maklerskim na dane spółki i ja robię po prostu to samo, tylko że na swoim koncie maklerskim. Finalnie w MyFund widzicie, jak już milion razy mówiłem, również jej część, ale jest ona bardzo mała, lecz mam nadzieję, że w przyszłości się rozrośnie, bo bardzo łapie świat inwestycji i szczerze, dużo dobrych decyzji było też za jej pomocą i po prostu takim luźnym podsumowaniem i spojrzeniem gdzieś tam z boku. A, no i pamiętajcie też, że mój portfel ma stopę zwrotu aktualnie około czterdzieści procent, więc to nie tylko wpłaty, ale również te mocne wzrosty. No i bystre osoby pewnie już mają wizję, że kurde, zarabia sporo, oszczędza sporo, nie wydaje na głupoty, jeszcze jakąś część z portfela, którą pokazuje na YouTubie, jest narzeczonej. To jednak te sto tysięcy to nie tak dużo, jakby mogło się wydawać. No i właśnie do tego chciałem tutaj dojść. Nie jest to dużo jak na moje możliwości, ale robię wszystko, żeby było tego więcej. Planów, o których już pewnie na tym kanale wspominałem, jest między innymi y, otwarcie studia treningu personalnego z zajęciami tanecznymi. Y, ja jestem trenerem, narzeczona instruktorką tańca, więc po prostu czujemy, że może być to dobry biznes, lecz oczywiście w dużej mierze przez te inwestycje wpłaty aktualnie do portfela są po prostu mniejsze i może być taki moment, że spadną jeszcze, jeżeli będzie potrzebny bieżący kapitał. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Zanim przejdziemy jednak do bardzo istotnego tematu, czyli jaki jest mój cel w tym wszystkim i co ważniejsze, jaką mam radę dla was, no to przypomnę, że gdyby nie X T B, które jest partnerem dzisiejszego odcinka, nie miałbym możliwości inwestować na tak korzystnych warunkach, bo w X T B zainwestujecie swoje środki w akcje i E T F bez prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie, a dorzucając kod młody bez polskich znaków z wielkich liter otrzymacie darmowy kurs na start, więc jeżeli zainspirowała was moja historia, to dobry moment, żeby po prostu zacząć w dobry sposób. No link będzie w opisie, sam korzystam i bardzo polecam. A wracając do tematu i nawiązując też do tego starego filmu, w zasadzie kluczem dla mnie w inwestowaniu i takim celem jest po prostu pozbycie się nadmiernego stresu oraz wielka potrzeba bezpieczeństwa i wolności finansowej. To takie najmocniejsze, dlatego że jestem osobą, która głównie przez kwestie związane z rodzicami, no zawsze miała wrażenie, że tych pieniędzy będzie za mało i że trzeba będzie ciągle o nich myśleć. Ale to już bardziej prywatne sprawy, nie chcę się też w to zagłębiać. W związku z tym chcę po prostu zapobiec takiej sytuacji i móc przeżyć to życie w jak najlepszy sposób, nie myśląc tylko o ciągłych pieniądzach, no i oczywiście móc właśnie z niego skorzystać, podróżować, rozwijać całego siebie, swoją pasję i po prostu dobrze żyć z narzeczoną, może w przyszłości żoną. Aktualnie sam cel portfela to nie jest tylko wzrost, ale właśnie dochód pasywny, czyli dywidendy, w tym wypadku również dywidendy z U S A, czyli z rejtów. Uważam, że są one po prostu bardzo ważne dla naszej psychiki. Ciągłe wpływy, ciągłe pokazywanie tego, że inwestycje i zwiększanie kapitału powodują, że po prostu mamy coraz więcej na koncie, a nie tylko te cyferki, no bo wzrosty na danych spółkach, które przecież do momentu zamknięcia naszej pozycji no nie są zaksięgowane na koncie. To wszystko motywuje i uważam, że jest po prostu bardzo istotne. Zdaję sobie sprawę z tego, że mogę ponosić duże ryzyko, no bo chociażby studio treningowe, czy właśnie taka przeprowadzka mogą się najzwyczajniej w świecie nie udać i wydatki wzrosną do takiego poziomu, że będę mógł inwestować bardzo małe albo nawet w ogóle nic nie będę mógł inwestować. Dlatego zajmuję się tym wszystkim teraz, buduję ten kapitał teraz, póki mogę podjąć po prostu takie ryzyko. Niezmiennie się cieszę, że też mogę rozwijać się względem kanału na YouTubie, który też jakieś tam zyski już teraz przynosi. Swoją drogą dajcie znać, czy chcielibyście je poznać, bo takie stricte zarobki z filmów mógłbym wam tutaj przedstawić, ale to temat na inny odcinek, nie będziemy tego teraz poruszać, ale nie widzę problemu, żeby wam to po prostu y, pokazać, bo chcę być z wami transparentny. W tym miejscu chciałbym wam powiedzieć, żebyście nie patrzyli na innych. Moja historia to nie jest przechwalanie się, czego ja to nie miałem, albo że tylko i wyłącznie ciężką pracą tyle osiągnąłem. To jest najzwyczajniej w świecie pokazanie, że się da. Tylko i wyłącznie to. I naprawdę w jakiej nie jesteście sytuacji, to bardzo mocno w was wierzę. Na pewno jesteście w stanie ją polepszyć, działając po prostu, ciesząc się z tego życia jak tylko się da. Jak najbardziej można to wszystko osiągnąć. Można też zacząć nawet od małych kwot, ale samo zaczęcie spowoduje, że będziecie już o krok dalej od większości ludzi, których widzicie na ulicy, co też powinno na was robić wrażenie. Konsekwencje i oszczędności są w tym wypadku kluczowe, a ja naprawdę z całego serca, jeżeli jakakolwiek osoba słuchająca tego zacznie dzięki mnie inwestować albo zmienić coś w swoim życiu, to dla mnie będzie to ogromny sukces. A ja jestem akurat <laughs> bardzo wrażliwą osobą, jak już tyle o sobie mówiłem, więc naprawdę robi to dla mnie duże znaczenie. Dajcie znać, jak wyglądały wasze początki i w jakim wieku wy zaczęliście, jakie kwoty odkładaliście. Jestem niezmiernie ciekawy. No i co mam więcej do dodania? Jeżeli wam się ta historia spodobała, to zostawcie jeszcze lajka i subskrypcję, żeby nie przegapić następnych materiałów. Pamiętajcie, że możecie wspierać ten kanał i otrzymać dzięki temu fajne bonusy, ale oczywiście jest to dobrowolne i tylko jeżeli uważacie, że na to jakkolwiek zasługuje. Cieszę się, że mogłem powiedzieć coś o sobie po raz kolejny i jeszcze raz powiem, mam szczerą nadzieję, że tobie też się uda coś osiągnąć, co kiedyś było totalnie odległe i myślałeś, że nie da się tego osiągnąć.
Z tej strony Młoda Inwestorka. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Życzę udanych inwestycji i do usłyszenia.